Dzień dobry. Ja uważam, że to był bardzo ciężki sezon dla nas. Pierwszy raz miałyśmy okazję grać w Młodej Lidze Kobiet w nowym przedsięwzięciu. Myślę, że stać nas było na lepszy wynik, ale tak jak trener wcześniej powiedział, system nie pozwolił nam na to. Trafiłyśmy do dość dobrej grupy w pierwszym okresie sezonu, więc później było nam ciężko już awansować do pierwszej szóstki, ale myślę, że w tym drugim etapie sezonu dałyśmy z siebie wszystko, bo walczyłyśmy o jak najlepszą pozycję. W Mistrzostwach Polski myślę, że to bardzo dobry wynik, że znalazłyśmy się na szóstym miejscu w końcowej klasyfikacji. Wiele zespołów grających z zawodniczkami już Orlen Ligowymi odpadło w wcześniejszych rozgrywkach, więc myślę, że szóste miejsce to bardzo dobra pozycja. Dziękuję.